Witajcie po raz kolejny. Tym razem jesteśmy w Częstochowie. Tym razem, słuchajcie, zwiedzamy polski schron bojowy do ognia jednobocznego. Za chwilę zapalimy znicze, aby upamiętnić polskich żołnierzy, którzy tutaj oddali swoje życie.
Zobaczymy tylko jeszcze, czy uda wejść się do środka. Yy, teraz tak, kolejny schron jest na cmentarzu, a następny jest mniej więcej gdzieś w tamtym kierunku. Teraz zobaczymy sobie tutaj, jak wygląda teren. Zobaczcie, jak fajnie to wszystko jest od, odnowione, można tak to nazwać. Okopy. Zobaczymy tylko, czy uda wejść się do środka. Schron naprawdę robi wrażenie, ale raczej do środka nie wejdziemy. Też trzeba, zobaczcie, zauważyć. Też trzeba to zrozumieć, że ludzie traktowaliby to jako toaletę lub jako kosz na śmieci. Zobaczymy sobie jeszcze z tamtej strony, jak schron się prezentuje.
Aha, czyli takie chyba miejsce, gdzie można było w razie W otworzyć ogień. Ogień. Tylko niestety wszystko się zapadło. No nic, mamy jeszcze do zobaczenia dwa schrony. Także za chwilę pokażemy wam je. I kolejny schron, tym razem na cmentarzu. Są tutaj, zobaczcie, zwróćcie uwagę, zaznaczone schrony, bunkry. Jak są rozmieszczone. No nam dzisiaj niestety nie starczy czasu. Jesteśmy przejazdem. Także to, co możemy, to, to wam nagramy, a być może w przyszłości uda nam się dograć wszystkie schrony. Jest tutaj, zobaczcie, również <clears throat> mapka ukazująca natarcie. Mm, ogólny przebieg walk w obronie pozycji Częstochowa drugiego września, zobaczcie, trzydziestego dziewiątego roku. Tutaj macie bohaterów. Tutaj macie, słuchajcie, zobaczcie całą mapkę, <clears throat> jak Niemcy nacierali. A tutaj macie kolejny schron. Zwróćcie uwagę.
Odparli wszystkie natarcia niemieckiej czternastej Dywizji Piechoty. To jest coś niesamowitego. Cześć i chwała bohaterom. Do środka nie wejdziemy, niestety też ponownie. Również mógłby posłużyć jako śmietnik lub toaleta. I tutaj ludzie. Cześć ich pamięci. Miejsce, słuchajcie, też kolejnej tragedii z tego względu, że no niestety szkoda, że nie idzie wejść do środka. I tak bardzo fajnie zachowany schron. Mieszkańcy Częstochowy i okolic rozstrzelani przez Niemców w pierwszych dniach września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku. Cześć ich pamięci. Oraz, słuchajcie, szczątki nieznanych jeńców wojennych. Tak więc, słuchajcie, na zakończenie został nam ostatni schron. Już go widać na ekranie, także podejdźmy sobie i zobaczmy, jak, jak się prezentuje. <clears throat> Niestety szkoda, że brak czasu. Być może na wiosnę udałoby się tutaj wszystko pozwiedzać. No zobaczymy. Tak więc zobaczmy, jak prezentuje się ten schronik.
Słuchajcie, zobaczcie okolice. Znakomite miejsce do ostrzeliwania się. Również znicze. Zobaczcie, jak idealnie widać ten drugi, właściwie ten pierwszy schron, w którym byliśmy. Zobaczcie. Także w razie czego mogły się osłaniać nawzajem. Teraz widoczne idealnie, natomiast no latem jest to raczej niemożliwe z tego względu, że to wszystko zarasta. Słuchajcie, panująca cisza. Ale do środka raczej wchodzić nie ma, nie ma sensu, słuchajcie, naszczane. Nie powiem co jeszcze. Także nie dziwię się, że takie schrony są zamykane, skoro ludzie to traktują jako toalety. No nic, tak więc wyprawa udana. To, co się udało nagrać, to zostało nagrane, a resztę zobaczymy może kiedyś w przyszłości. Także trzymajcie się i na razie. Piękna okolica, zobaczcie.